Cześć, ja nazywam się Sabina, a obok mnie stoi Hania. Jesteśmy wolontariuszkami Opolskiego Stowarzyszenia na Rzecz Rozwoju Dzieci z Trisomią dwadzieścia jeden TRISO. Z okazji Światowego Dnia Zespołu Downa, który obchodzimy już dwudziestego pierwszego marca, chciałybyśmy przybliżyć Wam trochę Trisomię dwadzieścia jeden i opowiedzieć kilka słów o stowarzyszeniu.
Ale zacznijmy od początku. Poprosiliśmy panią prezes Joannę Łabę, aby w skrócie opowiedziała nam o Trisomii dwadzieścia jeden. Zapraszamy.
Zespół Downa, czyli tak naprawdę to nie choroba, a odmienność biologiczna człowieka. Człowieka, który został wyposażony w dodatkowy dwudziesty pierwszy chromosom. Skąd w ogóle taka nazwa zespół Downa? Angielski lekarz John Langdon Down w osiemset sześćdziesiątym szóstym roku w przytułku takim dla niepełnosprawnych odkrył, że część ludzi jest do siebie podobnych, tak samo się zachowują, że można ich nauczyć czegoś. Nie wiedział, dlaczego tak się dzieje, nie wiedział, co, dlaczego w ogóle tacy, takie, takie osoby są, ale od tego czasu nazwano te osoby osobami z zespołem Downa. I tak było przez prawie sto lat, aż kiedy w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku francuski uczony, profesor Jérôme Lejeune, odkrył, dlaczego, co się dzieje, że te osoby mają podobne cechy, podobne, podobnie do siebie wyglądają. Okazało się, że tą przyczyną tego jest malutki dodatkowy chromosom dwudziestej pierwszej pary. My wszyscy w każdej komórce mamy po dwa chromosomy, w każdym jednym, w każdej jednej parze, a oni o jeden chromosom więcej, stąd nazwa trisomia dwadzieścia jeden. Okazuje się, że nadmiar nie zawsze jest taki dobry i nie zawsze jest tak, jakbyśmy chcieli. Ale ten dodatkowy chromosom ktoś nazwał chromosomem miłości, bo tak naprawdę chyba jest. Oni, jeśli kogoś kochają, to taką miłością bezwarunkową. Ale nie tylko to. Również są takie szczere osoby, dobre, życzliwe. Mają coś, co myślę, że część tego chromosomu nie jeden z nas mógłby pewnie mieć i, i pewnie by mógłby jeszcze dodatkowo go mieć. Co jeszcze ten dodatkowy chromosom? Chroni ich. Chroni ich przed chorobami, przed zawałem serca, przed nadciśnieniem, przed udarami. Okazało się, że statystycznie zdecydowanie rzadziej chorują właśnie na te choroby, na nowotwory, guzy lite. Też okazuje się, że osoby z trisomią dwadzieścia jeden wyjątkowo rzadko na to chorują, bo właśnie ten nadmiar tego materiału genetycznego chroni je przed tym. No ale właśnie nadmiar, tak jak powiedziałam, nie zawsze jest dobry. Wiemy wszyscy, że po pierwsze ten dodatkowy chromosom powoduje pewne cechy zewnętrzne. Te rysy, które my potrafimy rozpoznać, to właśnie ten nadmiar, to właśnie ten dodatkowy dwudziesty pierwszy chromosom, ale to także niepełnosprawność intelektualna. Wszystkie osoby z trisomią dwadzieścia jeden są niepełnosprawne intelektualnie. Jedne mniej, drugie więcej, ale zdarza się coraz częściej, że część z nich studiuje, uczy się, pracuje, jeżdżą samochodami.
Co jeszcze ten dodatkowy chromosom? No psuje im jeszcze dodatkowe choroby. Często mają wady serca, choroby tarczycy, wady wzroku, osłabione mięśnie. To wszystko powoduje, że potrzebują naszego wsparcia, naszej pomocy. Bo w dzisiejszych czasach, kiedy tak można już wiele leczyć, rehabilitować, edukować, naprawdę osoby z trisomią dwadzieścia jeden mogą żyć z naszą pomocą, no tak jak my, mogą się uczyć, mogą pracować i tak naprawdę to od nas zależy, czy ich naprawdę zaakceptujemy i pozwolimy im cieszyć się tym życiem i żyć, żeby mogli tak jak my korzystać z tego, na ile będą potrafili i na ile my im na to pozwolimy.
TRISO, Opolskie Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju Dzieci z Trisomią dwadzieścia jeden, powstało w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, a jego głównym celem jest objęcie opieką jak największej ilości osób z zespołem Downa. W naszym stowarzyszeniu zarówno osoby niepełnosprawne, jak i ich bliscy mogą liczyć na wsparcie i pomoc.
Prowadzimy wiele zajęć, zarówno indywidualnych, jak i grupowych. Nasze dzieci korzystają między innymi z zajęć hipoterapii w zaprzyjaźnionej stajni, uczą się pływać, uczestniczą w zajęciach logopedycznych, tanecznych, wokalnych, a nawet grają na instrumentach. Co roku jeździmy na obozy, wycieczki, organizujemy różne akcje i happeningi. Jesteśmy też w trakcie budowania domu, w którym wkrótce będą odbywać się wszystkie zajęcia. Jednym słowem, w stowarzyszeniu bardzo dużo się dzieje, a szczere uśmiechy naszych podopiecznych są najlepszą formą podziękowania za naszą pracę.
Na koniec chciałabym dodać kilka słów od siebie. Można powiedzieć, że z zespołem Downa mam do czynienia przez całe życie. Zawsze imponował mi ogrom szczerości, empatii i pozytywnej energii płynącej od osób z trisomią dwadzieścia jeden. Skoro ci ludzie potrafią cieszyć się życiem, mimo przeszkody, na którą nie mieli wpływu, dlaczego my często nie potrafimy być w pełni szczęśliwi?
Chcecie zrobić coś dobrego?
Mamy dla Was kilka pomysłów.
dwudziestego pierwszego marca dodajcie na swoje media społecznościowe zdjęcia kolorowych skarpetek nie do pary lub dłoni z pomalowaną czarną kreską. Są to międzynarodowe symbole zespołu Downa. Swoje zdjęcia oznaczajcie hashtagami. Możecie też lajkować, komentować i udostępniać ten filmik i razem z nami przyczynić się do zwiększenia świadomości o Trisomii dwadzieścia jeden. Z góry dziękujemy i zachęcamy do przekazywania jednego procenta podatku dla TRISO, Opolskiego Stowarzyszenia na Rzecz Rozwoju Dzieci z Trisomią dwadzieścia jeden.
Zarówno sobie, jak i całemu światu chciałabym życzyć zwiększenia świadomości o trisomii dwadzieścia jeden i zobaczenia, że niepełnosprawność wcale nie jest taka straszna i nie trzeba się jej bać. Myślę, że zarówno zdrowym, jak i niepełnosprawnym osobom żyłoby się o wiele łatwiej, gdybyśmy w końcu zaakceptowali swoje różnice, traktowali się równo i nauczyli się wspólnie żyć obok siebie. Więc jeśli następnym razem zobaczycie niepełnosprawną osobę, spróbujcie zobaczyć w niej przede wszystkim osobę, a nie jej chorobę. Bardzo dziękujemy wszystkim osobom, które aktywnie przyłączą się do naszej akcji i razem z nami przyczynią się do zwiększenia świadomości o zespole Downa. Dziękujemy również wszystkim, którzy angażują się w działalność Opolskiego Stowarzyszenia TRISO. Pamiętajcie, że dobro wraca, a szczere uśmiechy i ciepłe słowa są najwspanialszą formą podziękowania za Waszą pracę. Szczególne podziękowania kierujemy też do chłopaków z PASlive, z których pomocą stworzyliśmy ten filmik. Piotrek, Adaś i Szymek, bez Was nie dalibyśmy rady.